Drodzy Grajfkowicze, witam Was serdecznie w drugiej serii programu MoszGrajfka. Zostań Gwiazdą. Jestem niezmiernie podekscytowany, że możemy ponownie spotkać się z Wami i razem przeżywać magiczne chwile na tej scenie. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ zrobimy coś, czego jeszcze nie było. Po negocjacjach z produkcją naszego programu dostałem zgodę i uchylę Wam rąbek tajemnicy. Kogo zobaczycie w drugiej serii MoszGrajfka Zostań Gwiazdą? No właśnie, będziemy mieli okazję poznać niezwykłych ludzi, którzy wykonują własne piosenki oraz coverują utwory znanych artystów. Jestem pewien, że nasze studio wypełni się niesamowitymi dźwiękami i emocjami. Będzie też gość, z którym wiąże się spora, spora niespodzianka. No, bez dalszej zwłoki zapraszam Was do wspaniałej podróży przez świat muzyki w drugiej serii MoszGrajfka Zostań Gwiazdą. Mamy nadzieję, że razem z Wami doświadczymy niezapomnianych chwil i odkryjecie nowe muzyczne talenty. Chciałbym teraz, abyśmy powrócili do odcinka finałowego pierwszej serii programu MoszGrajfka Zostań Gwiazdą. Przypomnijmy sobie naszych finalistów.
Weź wdech i poczuj powietrze, niech wypełni cię nowa energia. Ten czas, co masz, nie wróci już. Kolorowe liście, kolorowy szlak, wyznaczam ci drogę. Podążaj za mną, zmieniaj świat. Kolorowe liście z drzew niesie wiatr.
Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w noc, jak niepotrzebna łza.
Małgo, Małgosiu moja, baw ze mną dzisiaj się. Niech inni mi zazdroszczą, do tańca porwę cię. Małgo, Małgosiu moja, niech noc nie kończy się, tylko zawsze razem, przez noce całe dnie.
Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy Mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.
Z pewnością pamiętacie, że na najwyższym podium stanął wtedy Piotr Oleksy z piosenką Moja przystań. To on właśnie poruszył nas swoją melodyjną balladą. Moja przystań to nie tylko piosenka, to także opowieść o tęsknocie. O tęsknocie, która wypełnia serce i miejsce, do którego wracamy, gdy życie czasem daje nam w kość. Posłuchajcie zresztą sami.
Skryte w dymie papierosów smutki drzemią. Zapach whisky wsiąka w szklane dno. Stary barman, ten przyjaciel mój, ma zawsze czas, by wysłuchać moich zwierzeń, moich trosk. Zawieszony między pustką, ściana sceną, sam z gitarą bluesa dla was gram. Jest w nim smutek, jest porażek ból i radość jest. Jest w nim życie, moje życie i mój blues. Tu jest mój dom, tu jest mój dom, moja przystań. Pływam do niej, kiedy życie da mi w kość.
W niej jest spokój, w niej jest cisza, w niej mam wszystko. Mam gitarę i ten stary blues. W niej jest spokój, w niej jest cisza, w niej mam wszystko. Mam gitarę i ten stary, stary blues. Tu jest mój dom, tu jest mój dom, moja przystań. Pływam do niej, kiedy życie da mi w kość. W niej jest spokój, w niej jest cisza, w niej mam wszystko. Mam gitarę i ten stary, stary blues. W niej jest spokój, w niej jest cisza, w niej mam wszystko.
Niespodzianka, właśnie teraz łączymy się z Piotrem Oleksym. Witam Cię, Piotrze, bardzo gorąco.
Witam Cię bardzo serdecznie i pozdrawiam.
<laughs> Cieszę się ogromnie, że możemy Cię dzisiaj osobiście gościć w naszym programie. No, po Twoim, jakby nie było, niesamowitym zwycięstwie w pierwszym sezonie Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą. No, jeszcze raz gorąco witamy. Piotrze, od razu pierwsze pytanie. Twoje pojawienie się w programie od samego początku zauważyli nasi widzowie. No i twoje wykonanie było wyjątkowe. A mnie zastanawia, czy piosenka Moja przystań dla ciebie ma jakieś szczególne znaczenie?
W tej chwili na pewno ma, dlatego że dzięki niej wygrałem to i stała się jednym z moich y, najukochańszych, że tak powiem, utworów, y, które uwielbiam.
No, uwielbiasz ten utwór, ale ja myślę, że ten utwór ma jakieś głębsze przesłanie i taką wartość osobistą dla ciebie. Dlatego jak możesz powiedzieć tak od serca, co chciałeś przekazać publiczności generalnie tą piosenką i swoimi występami w Grajfce?
Myślę, że chciałem przekazać wiesz, coś takiego, że każdy szuka tej swojej przystani, czy muzycznej, czy życiowej, jakkolwiek to interpretując, każdy szuka swojej przystani i każdy dąży do tego. Dlatego piosenka właśnie jest o przemijaniu, o szukaniu czegoś, o dążeniu do czegoś. I właśnie szukamy tej przystani.
Twoje dążenie do, do czegoś to jest dążenie do rozwoju z piosenką, do rozwoju artystycznego. I tak mnie zastanawia, na ile udział w programie Mosz Grajfka, Zostań Gwiazdą wpłynął na twoją twórczość i na twoją e, moc twórczą. Szykujesz coś nowego może?
Bardzo wpłynął, szykuję już nowe trzy utwory, e, będą naprawdę świetne. E, cały czas pracuję. Było to bardzo mobilizujące ten występ i zmobilizował mnie do dalszej pracy i do dalszego rozwoju. I będzie po prostu cały czas do przodu.
To jest piękne, że zmobilizowali cię widzowie i, i nasz program. A, a piszesz teraz piosenki podobne do Przystani, czy, czy dalej jesteś w tej muzycznej drodze e, otwarty na, na inne teksty, na inne odczucia i przekaz?
To znaczy tak, w tej chwili napisałem dwie piosenki troszeczkę inne, troszeczkę żywsze, takie bardziej spontaniczne. Jedną taką balladę napisałem bardzo ładną. Mam nadzieję, że się szybko to ukaże. Także nie, nie, nie ograniczam się tylko do wolnych utworów typu Moja przystań. Różnego rodzaju muzyka to będzie.
No, w takim razie zapytam ja od serca, jaką mógłbyś dać radę przyszłym uczestnikom programu? Wiesz, oni marzą o karierze muzycznej. Co byś im powiedział?
Żeby przede wszystkim nie, nie przestawali marzyć, wierzyć w siebie, dążyli do czegoś. Naprawdę, żeby wierzyli, że wiara, wiara, jeszcze raz wiara i, i pełna motywacja. Na pewno wam się uda, ponieważ jeżeli ktoś coś sobie postanawia, a jest, a ma dobre nadzieje do tego, zrealizujcie swoje marzenia, nie bójcie się.
Czyli realizacja wytrwałego i wartościowego celu to najważniejsze. I pokonanie lęków, prawda?
Dokładnie.
Bo, bo marzenia są po to, żeby je spełniać.
Dokładnie.
Zgadzasz się?
Prze- Oczywiście, że tak. Nie wiem, czy pamiętasz, jak przyjechałem pierwszy raz do ciebie.
Pamiętam, no. Było...
Pamiętasz, jak przyjechałem.
Tak, tak. Teraz już jest, jest radość, ale też dobre jest to, że idziesz własną drogą. Masz, masz dalej to piękno tworzenia w sobie. Ale na zakończenie naszej sympatycznej rozmowy, czy mógłbyś podzielić się swoimi słowami, wiesz, tak od serducha, e, powiedzieć parę słów dla fanów, którzy cię wspierali przez cały czas jednak trwania programu, e, czy śledzili cię w mediach społecznościowych? Powiedz im parę słów tak od siebie.
Chciałem wszystkim podziękować bardzo serdecznie właśnie za es em esy, za, za, za wspomaganie. Dziękuję wszystkim za pomocne słowa, dlatego że dużo ludzi wierzyło w to, że wygram i mówiło mi to i naprawdę za te szczere słowa bardzo, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.
My <laughs> szukajmy wspólnie przystani, bo po to jest nasz program MoszGrajfka.
Szukamy przystani dalej.
My Tobie raz jeszcze gratulujemy, dziękujemy w imieniu telewizji i w imieniu, dziękujemy w imieniu fanów.
Tak jest. Dziękuję również.
Płyń do swojej przystani. Po tej pięknej rozmowie z Piotrem, dziękujemy Piotrze, do zobaczenia.
Dzięki bardzo.
Po tej pięknej rozmowie z Piotrem Hej, z Piotrem Oleksym, pora na kolejną część programu. Drodzy widzowie, dzisiaj mam dla Was niezwykłą niespodziankę. Jesteście gotowi na coś wyjątkowego? Mam przyjemność powitać dzisiaj w naszym studiu wyjątkową osobę, której rola w naszym programie właśnie ulega zmianie. Proszę, przywitajcie razem ze mną nową prowadzącą tej wyjątkowej edycji MoszGrajfka Zostań Gwiazdą, Agnieszkę Strzelczyk.
Dziękuję, Geno, za ciepłe przyjęcie. Cieszę się ogromnie, że jestem tu dzisiaj jako część tego wspaniałego programu. Jestem gotowa, by wspólnie z wami, drodzy Państwo, odkrywać niezwykłe talenty i przekraczać muzyczne granice.
To dla mnie ogromna przyjemność powitać Ciebie jako nową prowadzącą i przy okazji zapytam, jak się czujesz w nowej roli?
Powiem szczerze, że jest to dla mnie zaskakujące, ale też bardzo emocjonujące, bowiem to będzie zupełnie nowe doświadczenie w moim życiu. Ale słuchaj, fakt jest taki, że ty na całe szczęście nie żegnasz się z grajfką, bo będziesz tutaj i to w doskonałej nowej roli. Doskonałej, bowiem na muzyce znasz się dosyć dobrze, więc nie mogło cię w tym programie zabraknąć. Cieszę się, że teraz będziesz oceniał naszych nowych uczestników i bardzo jestem ciekawa, czy będziesz surowym jurorem.
To się wszystko okaże i sądzę, że jest to kolejna wielka niespodzianka dla telewidzów. I Tobie dziękuję za tą prezentację.
Drodzy Państwo, nie ma na co czekać. Rozpoczynamy nowy sezon programu MoszGrajfka, więc do dzieła!
W drugim sezonie programu MoszGrajfka Zostań Gwiazdą przygotujcie się na niesamowitą dawkę talentu i pasji. Aż osiemnastu utalentowanych wykonawców zaskoczy Was swoimi umiejętnościami. Usłyszycie nie tylko autorskie utwory, ale również wyjątkowe interpretacje znanych przebojów. W pierwszym etapie w każdym odcinku usłyszymy trzy piosenki. Tylko jedna z nich głosami Was, widzów, trafi do półfinału. Wasze decyzje kształtować będą losy artystów. Drugi półfinalista z każdego odcinka zostanie wybrany głosami naszego cenionego jury.
Drodzy widzowie, mam przyjemność przedstawić Wam pozostałych dwóch wyjątkowych jurorów, którzy będą oceniać niesamowite talenty w drugim sezonie programu MoszGrajfka Zostań Gwiazdą. Pierwszą z nich jest Monika Herman. Witam Cię gorąco, Moniko.
Dzień dobry, Agnieszko. Niezwykle się cieszę, że zostałam zaproszona do tego programu i mam nadzieję, że przede mną ogromne, wielkie emocje, mnóstwo ludzi, którzy mają fantastyczne talenty i zdecydowali się, odważyli zaprezentować przed naszymi kamerami, a więc wiele, wiele emocji, dobrej zabawy i wiele również zaskoczeń.
Przed Wami trudne zadanie znalezienia prawdziwych diamentów muzycznej sceny. Chcemy bowiem odkryć artystów, którzy nie tylko potrafią poruszyć serca naszej publiczności, ale także posiadają wyjątkową charyzmę i oryginalność. Czy Ty już takiego swojego ulubionego artystę wypatrzyłaś?
No nie, jeszcze nie jestem stuprocentowo zdecydowana. Muszę przyznać, że tu talentów jest sporo i każdy zafascynował mnie na swój sposób pod różnym względem. Dlatego do końca będą ważyć się losy tych osób i sama do końca nie wiem, jaka będzie jednoznaczna odpowiedź i moja decyzja.
Dziękuję, Moniko. Do zobaczenia już wkrótce. Nasze jury składać się będzie z trzech osób. Moniki Herman, Eugeniusza Genowitka i... Znamy go praktycznie wszyscy.
Witam wszystkich. Znowu noc, przez palce leci czas. Zimny koc, papieros dawno zgasł. I wiem, że los nie wart nawet grosza, więc czekam po blady świt na tych kilka słów. Weź się w garść, wytrzyj łzy. Dobrze wiem, od wczoraj ze mnie drwi ten twój men jest tak głupi jak ty. Mówiłaś co dzień, że kochasz, słowa rzucane jak pył na wiatr. Po co wściekłe łzy? Lepiej wrócić na start. Tacy byliśmy jeszcze wczoraj, wystarczał mały gest, wystarczał gest. Tacy sami jeszcze wczoraj i wszystko miało sens.
Tacy byliśmy jeszcze wczoraj, a dzisiaj tak jak sen skończyło się. Tacy sami jeszcze wczoraj i gdzie to wszystko jest? Ostry klin nie może wprawić w trans. Kilka win nie powiększy mych szans. Już wiem, że mogę dziś tylko czekać, aż zniknie mi z oczu cień. Może jeszcze dziś przyjdzie ten dobry dzień. Znowu noc, przez palce leci czas i wiem, że los nie wart nawet grosza, więc czekam po blady świt na tych kilka słów. Weź się w garść, wytrzyj łzy. Tacy byliśmy jeszcze wczoraj, wystarczał mały gest, wystarczał gest. Tacy sami jeszcze wczoraj i wszystko miało sens. Tacy byliśmy jeszcze wczoraj, a dzisiaj tak jak sen skończyło się. Tacy sami jeszcze wczoraj i gdzie to wszystko jest? Tacy byliśmy jeszcze wczoraj. Tacy sami jeszcze wczoraj. Tacy byliśmy jeszcze wczoraj. Tacy sami jeszcze wczoraj. Tacy byliśmy jeszcze wczoraj.
I wszystko jasne. Henryk Czich, lider zespołu Universe, autor wielu przebojów i człowiek, który na scenie muzycznej jest obecny od wielu, wielu lat. Więc całymi garściami będziemy czerpać z jego doświadczenia. Witam Cię na naszej wirtualnej estradzie, Henryku.
Witam serdecznie, ja też bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj z wami tu być. Na początku nas oceniali, a teraz przyszło mi wejść w rolę jurora. Jestem po raz pierwszy w tej roli, ale myślę, że będzie dobrze.
Ja jestem pewna, że będzie dobrze, dlatego od razu cię zapytam, bo tak naprawdę jesteś z nami cały czas, brałeś udział w tych, tej pierwszej selekcji artystów, więc sporo wiesz na temat tego, co wydarzy się w tym sezonie programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą. Czego możemy się spodziewać?
Z, e, spodziewamy się zawsze jakiegoś nowego talentu, bo to jest najważniejsze. Nie ma dwóch ludzi, którzy śpiewają tak samo, tak samo czują, więc mam nadzieję, że tak samo będzie teraz w tej edycji i szukamy ludzi z pasją i którzy pięknie śpiewają.
Muszę przyznać, że nie mogę doczekać się tego, co wydarzy się w tym sezonie programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą. Bardzo Ci, Henryku, dziękuję za to połączenie z naszym wirtualnym studiem, które, jak widzicie, trochę się zmieniło. To tu będziemy spotykać się ze wszystkimi aspirującymi do tytułu gwiazdy. Przedstawię Wam ich bliżej po przerwie.